Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na serwerze MINESERWER.PL. No i cóż, zaczniemy swoją przygodę na Wojownikach Dusz tym razem. Ja szybciutko uzbrojenie, narzędzia i ubieramy się czym prędzej. To wywalamy. Muszę jeszcze jakieś fajne sortowanie się nauczyć z tymi moimi przedmiotami, bo z tym, od kiedy są różdżki, a te różdżki są kozackie i cieszę się, że faktycznie wam się podobają. Tak jak nie byliście przekonani na początku, tak widzę po komentarzach pod YouTube'em i na forum, że naprawdę wam się spodobały te różdżki. I cieszy mnie to, bo no, siedziałem trochę tak przy tym, żeby to wyważyć na tyle, żeby... O właśnie, spowolniony, nie wie co się dzieje i swobodnie nigdzie nie zwieje. Dobra, swobodnie podbijamy. Szybciutko arbuzy i wyruszamy na walkę. Chciałem dojść do innej drużyny, ale musiałem do zielonych niestety, bo... O, fuck, fuck, fuck. Fuck, do wody, dawaj. Uuu, ale na farcie odleciałem, ale odleciałem. <laughs> Grozi mi, banan masz deda. <laughs> No, to było zacne. Uuu. To tu mnie zaskoczyłeś, kolego. Dobra, musimy się rozejrzeć. I na spokojnie to wziąć. O, są tam skubańce, są skubańce, ale kurde, bez takich. No właśnie. O! Chodźcie panowie, <laughs> brońcie mnie was, proszę. Bo ja jeszcze nie jestem w pełni zregenerowany do takiej walki. Ale cwaniaczek dobrze się odpalił tam na rogu, ładnie podbiegł. Ej, coś widzę, jakąś strzałę widziałem. A dzień dobry panowie. O kurczę, o kurczę. Fuck, brońcie. Brońcie, kurde, tak stchórzyłem, nie? Do tyłu poleciałem. Jak jakiś lamus. Dobra, idę na pełnej. Wypadł mi stąd. Wypadł wszyscy, jest tam was 30, ale nie straszni mi jesteście. O kurde. <laughs> Nie straszni, taki pewny siebie byłem, nie? A tu proszę. Ale dobrze. Szybko ogarnęliśmy. O kurde, po plecach dostałem jakiegoś łuku czy czegoś. Na dystans mnie wziął skubaniec, miałem mało HP. No ładnie, ładnie odbił. Oj, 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 ty mi tu stąd nie uciekaj, ty się palisz. O kurde, 5 HP ma, 2,5 serduszka. Dawać go. No jeszcze mieczyk mi wpadł do ręki. Dawać go, jest blisko. No szybciutko, panowie, kurde, to są metry. 3 HP, półtorej serduszka i już leży.
A ty ile masz HP? 20. No to z tobą to ja sobie nie podam rady. A mi uciekasz, nie wiem czemu. Dobra. Jest gitara, jest gitara. No szkoda, że padliśmy. Gdzie trzeba to odbić? Siema, Romcio, masz coś dla mnie? Masz jakiś dla mnie towar? O, dziękuję. No ej, złodzieju. Złodzieju, co ty robisz? A w tubę byś nie chciał? No, dziękuję ci ślicznie. Takie złodziejstwa się szerzą w kraju. Masz tutaj Vortexa ode mnie, bo mam dwa, ten hełm też bierz, bo ja mam też podwójny. O, i buteczki. No i gitara. No, miecza nie mam niestety. A ma kto miecz jakiś jeszcze fajny? Mieczyk, mieczyk? Ktoś? Ktoś? Coś? Coś? Nikt? Masz tutaj ode mnie Vortexa. Trzymaj jednego, bo mam dwa. No dobra, trudno. Musimy się odbić. Damy radę. Tak, dostaliśmy kilka przedmiotów, to... O, dostałem miecz, fuck yeah. No dobra, to szybko przenosimy. I ogień, ogień. Dawajcie mi tylko żreć. Żarcie. I zaraz wyruszam na pełno. Zaraz, kurde, idę tam ich rozgromić. Zdenerwowali mnie. Tak się dałem podejść. Kurde, z kilometra mi strzałą przywalił w plecy. Spróbujemy tędy. Spróbujemy tędy, nie chcę iść tam górą, bo zawsze lepiej jest tutaj zaszyć się gdzieś od boku, zajść, to jest zawsze bardziej efektywna strategia. O, ktoś tam leciał. A nie wiem, czy to nie był zielony, czy nie jeden z naszych. Słyszę, ale nie widzę. Dzisiaj gram, widzicie, bez kompasu chyba, bo nie mam go. <laughs> A, żółty. Oj, dużo żółtych. Dawać itemy i do widzenia. Ty też. Dawaj, jak coś masz. Jak nic nie masz, to biorę ciasto wam i do widzenia. Iha! Combo, uwielbiam tego ninja. No ja jestem przeszczęśliwy, jak nim mogę grać. No ale łuk sobie zgarnęliśmy. Pięknie. No co ty, nie trafiła? No.
Dobra, najedzmy się czegoś i spadamy. O kurczę. Ty we mnie strzelasz, kolego. No, tam trochę żółtych. Idę ich sieknąć. O, miecz miał. Fajnie. A wy co macie? O kurde. Tacy groźni jesteście? Ty nie uciekaj, tam widziałem, że masz mało życia. Ktoś wraca po te przedmioty chyba od tego typka. Dobra, sobie podejdę. O, właśnie. Gdzie tu mi jakieś spowolnienia dajecie? Ej, ej! Wypadł, szybko. Woohoo! Oh yeah! Dobra, robi się gęsto, trzeba stąd odejść, bo już nie wiem, z której strony podchodzą. O ty fuck, skubańcu. Kurde, i padłem. Ach! No nic, spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. A, i było dobrze, było dobrze. O, dzięki, Remcie. O, na ciebie mogę liczyć. Dziękóweczka wielka, tu mam już akurat. Dwa łuki, niepotrzebne mi dwa, trzymaj. Jest dobrze, ja sobie róg odzyskam, nie ma problemu. Mogę iść bez setu i też dam radę. Zawsze jakiś mieczyk jest ważny. Nawet zwykły, żelazny byłby spoko. A jeszcze dał mi łuk, sam łuk też mi wystarczy. Bez problemu, sobie zaraz kogoś ściągniemy i przedmiot odzyskam. No i gdzie teraz? Gdzie teraz? Zostali tylko żółci w sumie. Bardziej bym wolał takiego solo jakiegoś. O, tam jakiś biegnie. O, chodź, chodź, chodź. Chodź, kolego. Dzień dobry. O, ale poczęstowałem go. Tam biegnie jeszcze jeden kozak. Szybko spodnie, szybko buty. O fuck. Co mi ty mi robisz? Spowalniasz mnie? Jakim prawem? O fuck. Dobra, trzeba się troszeczkę ulotnić. Gdzie oni poszli wszyscy? Tam czerwony jakiś biega na rogu. A ty mi gdzie zwiewasz? Chodź tutaj, zaraz cię poczęstuję moim łukiem. 6 HP. Dawać go.
Dawać go, nie uciekaj mi tutaj. Jest! Został! Jeden miał miecz dusz. Ej, wróciłeś potem miecz dusz? Skubańcu? Co taki jesteś pewny siebie? O fuck, róg, <laughs> widziałem ten róg, widziałem. Myknął mi przed oczami. Kurde, ja mam też samy miecz dusz, mogłem skorzystać. Siema, ziomeczku. Kurde, nie daliśmy rady. Szkoda. Szkoda, ale była szansa. A on miał super już przedmioty, tylko nie mam żarcia, ja się nie wyleczę, tak. Muszę jakieś żarcie odbić. No nic, będę musiał z ich bazy zakosić. I szybko spadamy stąd, szybciutko. Fuck! Plecy. Ale mi plecki robią. Fuck! Pół serduszka. Dam radę? Nie dam rady, spalę się. Aaaa! Kurde, kurde, no ale podoba mi się gierka, podoba. Troszeczkę deadów jest, ale szybko się odbijamy. Idę jeszcze raz odzyskać jakiś sprzęt, a teraz pójdę bez niczego w sumie. O, tam jest jakiś ziomek. Co ty mi tutaj moich lejesz, co? O, a masz streeta, chłopie? To ty strzelać nie umiesz tego w ogóle. Co ty mi pokazujesz pis? A ja i tak na klatę z tobą. Idę, dawaj, nie boję się ciebie, co to? A, idziemy jeszcze raz, idziemy jeszcze raz. Ja mam coś schowanego tutaj? Nic, dobra. Cześć, kolego. Zabij sobie mnie, co to? Ja jestem freakillem, to sobie możesz mnie zabijać teraz. Nie mam itów, to... Tylko kilka serduszek chciałem ci ściągnąć. Co oni tutaj zabili go? Nie. Szybki banan, bla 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 bla, został zabity. LOL, zabity! Madix zabity <laughs> przez Mateusz. A, dobry jesteś, typie, dobry, brawo. No co mi tutaj zwijasz, co ty robisz? No nie pokazuj mi pisu, jak mnie, no, kroisz przedmioty. Dobra, spadamy stąd chyba już. Akurat tak jak zawsze Vortexa potrzebuję, tak w tym przypadku... O, dzięki za róg. Fuck, ale i ty fajne mi dałeś. Będę miał na dwie gry w sumie. Ej, złodzieje. Ale nie, mieczek ci podaruję, kolego, trzymaj. Bo ja mam już. Aż sobie ukryję jeden zestaw. Jakbym padł, to będę mieć na następną grę. Dobra, dzięki panowie, dzięki. Dzięki panowie. Podziękować trzeba. I sobie ukryję jeszcze dodatkowy sprzęt. Tu, tu, tu.
No i gitarka. O, klatek dostałem jeszcze, super. Szybki banan, kupisz mi róg jednorazowy? No nie kupię ci, bo sam rzadko sobie kupuję. A... Pam, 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 pam. Żółci, ej, ej, ej! Panowie, ja samemu na czterech nie dam rady. Idziemy razem. Dobrze, panowie, brawo! Kurde, wypeniali, dawajcie ich, gonimy, gonimy, gonimy. Wypeniali totalnie. Może zrobię takie combo, co? Pyk! Fuck, nie pykło, to dobrze, że najpierw się nie odpaliłem. Ale dobra, odpalę się jeszcze. No. Fuck, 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 szybko, szybko, proszę. Użyj, użyj. Forever. Forever young! Uhu! Dobrze poszło. Gdzie mnie gonisz? Wypadł mi z tym kijem mi. No i gitara siema. A wy co tam, podróżnicy? No, dzięki za leczenie, kolego. Dobra, chcesz mieczyk ktoś? Ktoś coś? Mam mieczyk. Mogę oddać. Mam dwa. Dobra, dam tamtemu ziomkowi od nas. Ojej, oj, firebole. Firebole latają. Ktoś tam z Inferno nawala. Zaraz znajdziemy typa. Zaraz go kurde wyliczymy. Wyjaśnijmy gościa, chodźcie. A ja mam kilof, ale dzięki. O fuck. Fuck! Nie strzelajcie do nas. Dobra, trzeba stąd wyjść, bo dzieje się za grubo. Jeszcze dostałem z jakiś Inferna, nie wiadomo skąd. Nie wiadomo jak. Okej, jest spokojnie. Za sekundę opuszczamy ten lokal. Hopsa. No i okej, i okej. Możemy ruszać na żółtych. Już żółci tak są prawie wyjaśnieni. Zobaczcie, 25 punktów im zostało. O, fuck, fuck, fuck. Aż ty skubańcu. A żeś mnie wziął na sposób.
Słyszę go. Plecy. Fuck. Ha! Jeszcze nie dał rady, co za... Lamus. Nie mówię dwa razy lamus, bo nie! Nie chcę paść. Proszę. Jest! Nie gadajcie, że na pół serduszka. Fuck, fuck, za ścianą, za ścianą, dawać. Panowie, kurde, moje plecy, proszę was, pomóżcie. Pomóżcie, proszę. O, fuck, jeszcze wyjaśniłem. A, masakra. Tam jeszcze jeden typ był, dobra, trzeba zwiewać na... Do bazy, do bazy, szybko. O kurde, typ mnie goni jeszcze tutaj. Nie, uciekł do bazy. Spoko, wyjaśniony, ty zostaw kumpla. A ty, mordo, co tutaj szukasz? Wypad. Wyjaśnieni wszyscy. Dawać tu kolejnego. Grzmocimy typów. Pięknie. Okej, chwila regeneracji i odpoczynku w bazie. No i do końca musimy ich dobić, nie? Bo to już 25 punktów to już nie będzie problemu. Trzymaj, trzymaj. Ej, ja mam, kolego, dla ciebie przedmioty, masz. Trzymaj, to dla ciebie. I masz arbuzy, i masz jeszcze kilofa, o. Dobra, i co? O, właśnie ktoś wyjaśnia. No kurde, nie mówcie, że padną. 3 punkty, 2, 1. Jeden punkt został? Kurde, muszę go odbić. Dawajcie, idę po ostatni punkt. Ostatni punkt. O tak. Krótki odcinek wyjdzie, ale no było fajnie, było fajnie. Nabawiłem się boskimi. O, czerwony tam stoi. No chłopie, pod nóż mi podchodzisz, pod nóż. O, fuck. Dobra, dobra, trzeba zwiewać. Czasem, o, trzeba zwiewać. I... Dobra, jeden punkt mamy. Romcie ze mną. Siema, siema, bracie. Masz tu mieczyk jeszcze, jakby ci się przydał. O, tam na skampi, uważaj, uważaj, kolego. Tam jest typek. Dobra, a tu są żółci, więc co, szybka regeneracja i wbijamy im na kwadrat. A w sumie może bez regeneracji wbijamy na kwadrat, tak wiecie, na pełnej, bez niczego. Ej, ej, typek jest tutaj blisko. Ja nie jestem jeszcze na full HP, więc spadam. No widzę, widzę, kolego. <laughs> Co za typ. Co za typ. Zły ruch, kolego, zły ruch. No widać, że biegł specjalnie, żeby mnie sieknąć. O fuck. Ale mnie przywalił, ale kurde, grubo poszedł. To na rogu był odpalony. No w sumie tak, inaczej by nie dobiegł tak szybko. Patrzcie, a jeden punkcik. No to jednak myślę, że jednak ktoś inny z drużyny zdoła już mnie wyrównać. Masz coś podwójnego, kolego? Masz coś? Nie masz? Nic? A ty? O, Areo, ty kurde, na ciebie widzę i na Romcia zawsze mogę liczyć. Fajnie, fajnie. Ja też was ubieram, znaczy staram się drużynę ubierać jak mam więcej, więc cieszy mnie to, że dzielimy się pomiędzy sobą. To jest fajne w tym trybie, to jest najlepsze w ogóle, że gracze się dzielą. Drużyny się dzielą i to jest spoko.
Banan dam alboskie. O, Romcio, ty to kurde dziany hop jesteś. Ty cały czas masz i ty. XD. Mam miecz, mam mieczyk już. No to dziękóweczka. O, jeszcze. A, wyjaśnię typa. Dawać mi go. Chodź tu. O, fuck. Ściana mnie blokła i to go uratowało. Fuck! <laughs> Banan nagrywa, co za nick. <laughs> Nie wierzę w typa. Nie wierzę. O, szalony Johnny mnie goni. O! Czułem, że właśnie dosięgnie mnie, bo jak się bloknąłem na pół sekundy, to już wiedziałem, że to wykorzysta skubaniec. Dobra, dawajcie ciacho i biegniemy tam. Dzięki za leczenie. No i patrzcie, full HP. To jest to, to jest to. Taka drużyna. Z taką drużyną mogę podbijać serwery. O. Tak jest, koniec gry. Szkoda, że nie udało nam się tam dotrzeć. Dobra, to wiecie co, jeszcze mamy minutę, to ja przez tą minutę postaram się pograć troszeczkę i pozabijać. Bo nic innego nam nie zostało. No i cóż, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Faktycznie wyszedł dość krótki, 20-minutowy. Fuck. Dobra, bez rogu. Najwyżej padniemy. No, wyjaśniamy. Dobra, padli wszyscy. Szybkie leczenie w wodzie. <laughs> 30 sekund do końca. No i cóż, ja się z wami, panowie, żegnam. I panie. <laughs> Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na Wojownicy Dusz na MineSerwerze lub MCSURVI, Minefoxie i innych trybach. Do zobaczenia na serwerach. No i cóż, wyjaśnimy jeszcze kogoś przez ostatnie 16 sekund? Czy nikogo? Szybki research? Nie, nie ma nikogo. Dobra, no to jeszcze raz się z wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia na serwerach. Trzymajcie się, cześć!
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!